1, 2, 3, 4.
Śniegusek ma nową piłeczkę i jest obsessed. Pinky próbuje się dobrać do smaczków w mojej kieszeni. Wkurzyłem się, bo nagrywałem ze Śniegusem taste testy różnych tych jego gryzaczków i to się nie nagrało. I też było asymyry, był crunch bardzo dobry, było też lemlanie asymyry, bo było to wypróbowywane, szyje, kurze, bardzo dobre, bardzo dobry crunch spożyte, fajny gryzaczek i to takie patyczki i tutaj ciam, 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 też spożyte, bardzo fajne i to jest takie no trochę trudne, ale udaje się w miarę. Takie do pogłówkowania sobie. O, ale się odbiło. No, a ja ogólnie tak za pół godziny muszę wyjść z chaty, żeby pojechać na zajęcia ze śpiewu i muszę do tej pory się umyć, ogarnąć, ubrać itp. Także let's go. Że tak się przedstawia aktualny staż Śniegusa. Tutaj jego wszystko. Plus 6 kilo karmy. On waży 3300, więc prawie 2 razy więcej karmy niż on waży. I już tam coś, i już coś tam patrzy. A, już patrzy. A, ktoś tam chodzi. Oj, ktoś tam chodzi. Sorry, jeszcze to. Teraz wszystko. Elegancko. Opa. Zadowolony? O, jaki zadowolony. Normalnie dzień pieska dzisiaj. Dzień pieska. I'm so crazy. You can't take me anywhere. Kupiłem dwa croissanty za 34 zł, ale one są pyszne. Ale kupiłem dwa, one są ogromne. Ech, ale no, niech będzie. Jako celebration życia. Chciałem iść jeszcze do Rossmanna, ale teraz jak już tyle wydałem na te croissanty, to ja nie idę do żadnego Rossmanna jeszcze więcej wydawać pieniędzy, absolutnie.
Myślę teraz o tym, że chyba chcę się podjąć nauki jakiegoś, nie wiem, Abletona czy czegoś w tym stylu. Coś do robienia muzyki na komputerze i będę chyba próbować z jakichś tutoriali się uczyć. Ale zobaczymy. Ale fajnie by było. Pograłem sobie trochę na basie, ale jak widać nie ma on już strun, bo już musiałem ściągnąć. Znaczy po prostu te struny już były bardzo stare i w trakcie grania już nie dało się na nich grać, więc po prostu je ściągnąłem i muszę kupić nowe. A tak oso ściągnąłem, bo chciałem je ściągnąć już. Hello, Śniegusku! Leżymy, chillaksujemy, tak? Elegancko. Bardzo fajnie.
<laughs> Muszę iść na spacer with this dude. This dude musi iść na spacer.
Dobra, myślę, że jeszcze na koniec zrobię haul śnieguskowy z Zooplusa, bo ja wcześniej to nagrałem, ale to się nie zapisało. Więc tak, szyję, słabe jest światło, no ale cóż poradzę. Szyję kurze, pół 250 gramów. Takie patyczki do żucia, pork. Tutaj smaczków pełno takich małych kwadracików kaczki i tutaj ma z jelenia. Tu ma takie kosteczki, które już jadł kiedyś. One są z takiej suchej skóry jakby. A, to dzisiaj spożywał pyszne, bardzo zadowolony i to też. Tutaj 3 opakowania takich pasków z łososia. No i to jest w ogóle z głowy, z czaszki. To jest z czaszki krowiej. I to jest po prostu... Co już wąszysz? Już się dobierasz? To jest taki jakbyś nadmuchany kawałek kości czaszki i to jest w takim rybnym oleju. Ale to jest trochę za twarde dla Śniegusa, ale... No, trochę sobie pogryzie, ale trochę jest za trudne.